Siema widzowie, witam w kolejnym odcinku z GeoGuessr. Co, zaczynamy. Babeczka z Danii. Zobaczymy, gdzie nas teraz wywali. A jesteśmy prawdopodobnie w Szwajcarii, Zurich. Co, strzelamy od razu? Bazyl, Zurich. Szybko. Chciałem powiedzieć jakaś Francja trochę. Ale wiele chyba się nie pomyliłem, no. Francja, Szwajcaria blisko. Czy jest to Zurich? Prawie. Nie wiem, co to było, nie piszę. Możliwe, że ten Bazyl. A nie, Brno. Albo Bern, nie wiem. Tu powiedziałbym, że Ukraina. Na ten moment, ale tu widzę, że coś po turecku jest. Czy może to być Turcja? Casa Romana. Dom Romana w sumie. Czyli coś hiszpańskiego, włoskiego, tureckiego. Nie wiem, jestem... Nie wiem, gdzie jestem. Też po niemiecku coś tu jest, mam wrażenie. Deutsche, to są Deutsche. Wszystko tu było. Dobra, są Deutsche, ale gdzie? Możemy sobie zaznaczyć pomału i szukać dalej. Hamburg. Gdzie jest Hamburg? To jest dobre pytanie. To jest Hanower. Hamburg byłby gdzieś tu na dole, tak mi się wydaje, ale... Albo nie? Hamburg u góry jest. Spróbujmy strzelić ten Hamburg. Zobaczymy. In Hamburg, w Hamburgu, no. Wydaje mi się, że idealnie trafiliśmy. Jest to Hamburg. Też niewiele się pomylił. Dobra, a tu? Nie wiem. Na razie nic mi to nie mówi. Ale nie wiem, czemu powiedziałem, że to są Czechy, że to jest Praga. Nie wiem, tak jakoś... Jakoś tak mnie to budownictwo zaciekawiło. Co tu jest? Festiwal Teatru dla Najmłodszych, to jest Polska.
Tylko gdzie dokładnie? Edukacji kulturalnej? Prochownia. Teatr Stara Prochownia. Stara Prochownia. No wątpię, żeby to była Warszawa. Muszę strzelać w coś. Dobra, miałbym strzelić. To bym powiedział chyba Gorzów. A co on dał? Tallinn. Jednak Warszawa. Stara Prochownia, Warszawa jednak. Nie wiem, nie powiedziałbym, że to Warszawa. Za to tu... Oj, nie wiem. Czy to mógłby być Meksyk? Wątpię. Może ta Botswana znowu. Jaki kolor tu jest ludzi? Trzeba też wiedzieć, ale... Kaja Becina. Może być znowu te Porto, znaczy Puerto Rico. Bo widzę, że tutaj... Albo Meksyk, no bo ludzie nie są ciemnoskórzy. Czy mógłby to być Meksyk? Nie wiem. Da się coś na tym autobusie wyczytać? Tak średnio. Mercedes-Benz, tyle wiemy. A oprócz tego... To są budynki tylko mieszkalne, to trzeba by gdzieś jechać do centrum jakiegoś bardziej. A tam już strzela. Może Chile to jest? Tu La Serena. Dał to samo. O, wiele się nie pomyliłem. Straciłem 10 punktów. Jednak Chile. Chciałem dać tu Meksyk gdzieś u góry, ale... Dobra, tu jest... Coś azjatycko mi tu pachnie. Ale chyba nie. Ten domek jakoś tak azjatycko wygląda, ale to jest Santa Teresa. Może być Portugalia jakaś. Dobra, co? Aha, pokaże mi ten obraz? Kolumbia? Nie wiem, wątpię, że to jest Kolumbia, ale... Dobra, co tu pisze?
Strzelać w Kolumbię? Nie wiem. Wydawało mi się, że w Kolumbii jest trochę bardziej ubogo. Bo to jest jakaś ciężarówka. Ale ona chyba gdzieś pojechała. La Cuba. Kurde, no te CO to mnie trochę zmyliło z tropu. Ale nie powiedziałem, że to jest Kolumbia. Dalej coś bardziej przemawia za mną, że to jest Portugalia. Nie wiem czemu. Upewnijmy się, może źle widziałem. Ale nic tu takiego nie pisze. No zjedź mi z tego. <clears throat> Tu coś pisze ciekawego? Też nie za bardzo. Nie wiem, no chyba ryzykuję z tą Kolumbią. A Bogota to nie jest Bogota. Może de Cali, Medellin. Dobra, daję Medellin. Jednak Kolumbia. Wiele punktów jej nie ubyło. A to jest wciąż pierwsza runda. Dobra, co pisze tu? To wygląda trochę angielsko. Phil Purcell. IE? <clears throat> No i co to jest te IE? To jest dobre pytanie. IE. Dużo nam to nie mówi. A może Irlandia Północna to jest? Nie wiem. Dobra, ba strzelam. Bo niczego więcej się nie dowiemy. Po prostu Irlandia. Dobra, udało się. Pierwszą rundę mamy za sobą. Gdzie w tym czasie w poprzednim odcinku mieliśmy dwie. Także nieźle nam dobrało przeciwnika. Teraz Hiszpan, Marco. Zobaczmy.
No i cholera wie, gdzie nas wywiało. Tu nie mam zielonego pojęcia. Szczerze mówiąc, kompletnie nie powiedziałem, że to jest Afryka. Na ten moment. Ale wszystko się może zmienić. Panama. Teraz tylko gdzie była Panama? Gdzieś chyba tu. Tak mi się wydaje. Albo nie? Nie mam pojęcia, gdzie jest Panama. Puerto Rico, Jamajka, Kuba, Bahama. Tu jest Panama. Panama City. Dał to samo. Byłem nieco bliżej. <clears throat> Dobra, dobrze wiedzieć, że tu jest takie łączenie jeszcze. No i tu bym powiedział to samo. Dobra, tu jest jakiś billboard. Salvador Perez, ale to nazwisko może być Horario. Urugwaj, Argentyna. Takie coś mi się przypomina. <laughs> Nie wiem, popatrzmy, może coś tu jest jeszcze. Dobra, co to pisze tu na tym budynku? Nie zobaczyłem przez to drzewo. Dobra, co tu tam coś jeszcze pisało? Ale to zaraz do tego najwyżej wrócimy. To mnie zaciekawiło. No to dużo chyba się nie dowiem. A tu? Dobra, możemy wrócić chyba do tej tablicy. Jeśli coś tu będziemy widzieć z tego. No nie bardzo. No ale nie wiem, no strzelałbym w Argentynę ogólnie. O, oho. Wróć, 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 wróć. Tu coś na tym samochodzie pisało. MX, Meksyk? Mexico? Tylko gdzie? No Mexico City to nie będzie, ale nie wiem, no strzelmy. Jest to Meksyk. Dobra, teraz powinno nam pójść trochę łatwiej.
Jakieś góry są. Budownictwo. Czy europejskie? Nie wiem. Musimy zobaczyć po tych napisach jednak. Czy to była Anglia? Wątpię. Ameryka już prędzej chyba. Może Kanada? No pisze Kanada. Tylko gdzie są góry gdzieś? Gdzie by to dać? Tu? No dałbym tu. Też tu dam. No nie, niedaleko. Tylko 700 km różnicy. Dobra, co tu pisze? Dobra. Jestem prawie przekonany, że to są Niemcy. Niemcy. <clears throat> Mamy to. Teraz Koloseo. Nie wiem, na pierwszy strzał mogę sobie zaznaczyć. Daję Dortmund. Na pierwszy strzał. Na razie nie zaznaczam. Ale jakieś takie mam dziwne przeczucie, że to może być Dortmund. Ewentualnie Berlin, ale to mamy zaznaczone, więc nam to nie ucieknie. No nic nam to więcej nie zrobi. Dobra, damy ten Dortmund. Frankfurt. No byłem bliżej. Dobra, i co, znowu wracamy do Peru? Do Boliwii? Jakoś tak. Jedźmy w dół, może. Coś wydaje mi się, że tu nic nie ma. Mogę tu się dostać? Nie mogę. Dobra, to sobie pojechaliśmy na dół. Dobra, pojedźmy znowu na górę tu. Kurde, nie wiem, czy nie jest mi bliżej do Kolumbii. Dobra, co to pisze? No tu się nie dowiemy. Musiałbym jechać tu.
Albo Urugwaj? No, przejechaliśmy to wszystko znowu tu. Coś mi się kojarzy, że już tu kiedyś byłem. Albo mega podobna miejscowa była. <clears throat> Mega podobna miejscowa musiała być. Ale kusi mnie właśnie na Urugwaj dać. Delta, stacja Delta. <sighs> Za wiele nie zobaczymy tu. No w ogóle pojechałem w inną stronę niż chciałem. Wszędzie tu robią. Nie zobaczymy nic ciekawego. Nie wiem, no jak na moje to to jest Urugwaj, ale nie wiem. Spróbuję jeszcze coś zobaczyć. Gdzie ta ciężarówka pojechała? Może tu coś pisze. Dobra, dostajmy się trochę bliżej. Panama. Nie wiem, możemy zaryzykować. Może on też nie ma nic. Gdzie była ta Panama? Tu gdzieś. Panama City, dawaj. <clears throat> Jednak Panama. Dobra, mamy go. No ten odcinek był długi. Nie powiem, że nie. Ale mamy kolejne zwycięstwo. Także co? Dziękuję wam za oglądanie. I widzimy się w następnym odcinku. Następny poniedziałek godzina 20. Także do zobaczenia. Pa, pa.